Siódma dziewiąta. Rozmowa poranka.
A pierwszym gościem poranka siódma dziewiąta jest pani redaktor Zuzanna Dąbrowska, portal do rzeczy.pl. Dzień dobry, pani redaktor.
Dzień dobry.
Wyjątkowo dużo się dzieje w polskiej polityce. Widać, że wakacje polityczne, okres ogórkowy już za nami. Wczoraj między innymi rząd ogłosił nową tarczę solidarnościową, która ma pomóc zdusić ceny prądu w Polsce. W ten sposób rząd chce zagwarantować, że nie będzie podwyżki cen energii dla rodzin, ale tylko do konkretnego poziomu zużycia prądu. Mowa o dwóch pułapach. Z jednej strony 2000 kilowatogodzin, a z drugiej strony 2600. Premier zapowiedział w czwartek, że zerowa podwyżka, czyli ceny w przyszłym roku na poziomie cen z obecnego roku, obejmie około 66% gospodarstw domowych. Już podniosły się głosy, między innymi ze strony opozycji, że to niewystarczająca pomoc, że nie obejmie wszystkich. Rząd odpowiada, że jest to działanie ekstraordynaryjne, że mamy trudny czas. Sam premier o tym mówił, że to nam ma pozwolić przejść najbliższe miesiące suchą stopą. A jak pani patrzy na te decyzje, które wczoraj ogłosił rząd?
Z jednej strony propozycje rządu ogłoszone wczoraj, ale też chciałabym przypomnieć, że trwa posiedzenie Sejmu, dzisiaj ostatni dzień i wczoraj Sejm przyjął część poprawek zaproponowanych przez Senat do ustawy o wsparciu odbiorców ciepła, więc z jednej strony mamy te nowe propozycje, ale warto przypomnieć, że cały czas procedowane są propozycje przedstawione wcześniej. Mowa tutaj o ustawie dotyczącej ograniczenia cen ciepła sieciowego przez wytwórców, ale także dodatków dla gospodarstw domowych używających do ogrzewania innych paliw niż węgiel. Chodzi o drewno, pelet, LPG albo też olej opałowy. I teraz ta ustawa trafi do prezydenta, więc to wsparcie ono jest realizowane na różnych poziomach. Tych ustaw jest kilka, więc z jednej strony to, co wczoraj przedstawił rząd, tak zwana tarcza solidarnościowa, także inne propozycje. No oczywiście dodatek węglowy już jest obowiązującym prawem. Polacy mogą składać wnioski o wsparcie, więc warto zaznaczyć, że tych pomysłów jest wiele. A zarzuty, że to jest pomoc za mała, ja bym zapytała, co można więcej zrobić w tej sytuacji, bo myślę jednak, że rząd realizuje wiele narzędzi, które pomagają Polakom w walce z wysokimi cenami energii, w walce z kryzysem energetycznym. Też trzeba pamiętać, że mamy galopującą, rosnącą cały czas inflację. Inflacja w sierpniu, mamy nowe dane, była wyższa niż inflacja w lipcu. Nie wiemy, czy inflacja wrześniowa będzie taka sama, czy znowu będzie wyższa. No raczej nie spodziewamy się spadku tej inflacji, a każdy kolejny miliard złotych wkładany w budżet To jest jednak napędzanie tej inflacji, więc jeżeli opozycja z jednej
Wczoraj premier Mateusz Morawiecki powiedział, że ten pakiet, który został przedstawiony wczoraj, bo tam był także element pomocy tym firmom, które mają przede wszystkim, które są przede wszystkim energochłonne, będzie kosztował około 30 miliardów złotych. Jak sam szef rządu stwierdził, no jest to bardzo wyraźny wydatek w budżecie.
To są środki gigantyczne, a to jest tylko tarcza solidarnościowa, nie mówiąc o dodatku węglowym, o dodatku dla osób ogrzewających innymi paliwami niż węgiel, więc to są ogromne pieniądze. I jeżeli opozycja z jednej strony krytykuje rząd za to, że nie radzi sobie z inflacją, że działania podejmowane na rzecz walki z inflacją są niewystarczające, a z drugiej strony mówi, że pomoc odbiorcom ciepła, przede wszystkim zwykłym Polakom, bo prawdopodobnie ten problem i te podwyżki dotkną każdego z nas i że ta pomoc tutaj też jest niewystarczająca, no to widzę tutaj duży rozdźwięk w tym przekazie, bo nie można dawać kolejnych pieniędzy kolejnym osobom, walcząc z inflacją. Walka z inflacją polega na podwyższaniu stóp procentowych i na ograniczaniu wydatków, na dociskaniu tej polityki fiskalnej, a nie na jej poszerzaniu, więc trudno tutaj się spodziewać, że ta inflacja będzie spadać przy sytuacji, kiedy dajemy kolejne pieniądze do budżetu, pewnie inflacja będzie rosnąć. Widocznie rząd skalkulował, że bardziej opłaca się jeszcze podwyższać inflację, ale jednak pomóc Polakom, bo większym kosztem społecznym i politycznym będą rodziny marznące zimą i tego jednak społeczeństwo Prawu i Sprawiedliwości nie wybaczy. Jest w stanie zapłacić więcej w sklepie, jest w stanie zapłacić więcej za mieszkanie, za transport, ale nikt nie chce marznąć zimą i tutaj pewnie taka kalkulacja została zrobiona.
Zwłaszcza, że nie musimy pamiętać o tym czynniku politycznym i tym, że w przyszłym roku wybory parlamentarne. Pani redaktor, zmieniając temat albo przechodząc do kolejnego tematu, wczoraj także inna informacja.
Zgoda.
Wczoraj wieczorem okazało się, że do rządu wraca Janusz Kowalski. Zostanie nowym wiceministrem rolnictwa i rozwoju wsi. Wraca, bo przecież przypominam słuchaczom, że Janusz Kowalski swego czasu był już wiceministrem aktywów państwowych. On został odwołany z rządu, teraz wraca w miejsce Norberta Kaczmarczyka. Z jednej strony Radosław Fogiel, czyli rzecznik Prawa i Sprawiedliwości, mówi, że Solidarna Polska miała prawo wskazać, kogo chce i PiS szanuje ten wybór i liczy, że koalicja w ten sposób będzie stabilna. No ale biorąc pod uwagę przeszłość, można się zastanawiać, czy rzeczywiście ta stabilność zostanie zachowana, biorąc pod uwagę też dość ostre niekiedy sądy Janusza Kowalskiego, między innymi pod adresem premiera Mateusza Morawieckiego. Jak pani patrzy na tę nominację i kulisy powołania Janusza Kowalskiego?
Stabilność koalicji Zjednoczonej Prawicy trwa tak długo, jak trwa obecna kadencja Sejmu i myślę, że do Do wyborów Zjednoczona Prawica się nie rozpadnie. Zobaczymy, co dalej. Tutaj jest duży znak zapytania. Natomiast jeżeli chodzi o Janusza Kowalskiego, to przypomnijmy, że to jest jeden z najgłośniejszych krytyków premiera Mateusza Morawieckiego w obozie władzy. On, odchodząc z resortu aktywów państwowych w 2021 roku, mówił, że kryzys energetyczny, polityka Unii Europejskiej, jeżeli chodzi o energetykę, na którą rząd się godzi, co on bardzo krytykował, może doprowadzić do tego, że Prawo i Sprawiedliwość kolejnych wyborów nie wygra. Janusz Kowalski jest tym politykiem, który wydaje się, że często mówi to, czego nie do końca wypada powiedzieć Zbigniewowi Ziobrze. I tak, co prawda Zbigniew Ziobro mógł wskazać każdego, ale nie dziwię się, że wskazał Janusza Kowalskiego. Przypomnijmy, że relacje między Zbigniewem Ziobrą a Mateuszem Morawieckim są bardzo napięte. Zbigniew Ziobro częściej na posiedzeniach rządu się nie pojawia niż pojawia. Jeżeli mógł wskazać kogoś, kto będzie wbijał szpilki premierowi, no to wybrał Janusza Kowalskiego, który nie boi krytykować się premiera, który krytykuje rząd nie tylko za politykę energetyczną, co jest konikiem Janusza Kowalskiego, ale także między innymi za ustępstwa w kontekście praworządności i całe relacje z Unią Europejską. Janusz Kowalski nie jest ekspertem, jeżeli chodzi o rolnictwo, no to trzeba powiedzieć. On się zajmował i zajmuje energetyką, to jest pole jego zainteresowań. Tutaj jest specjalistą, był przecież w PGNiG, tym zajmuje się na co dzień. Natomiast Ministerstwo Rolnictwa po prostu tam akurat zwolniło się miejsce. Umowa koalicyjna zakłada, że wiceminister w tym resorcie należy do Solidarnej Polski i dlatego tam Janusz Kowalski się znalazł. Nie znalazł się tam dlatego, że jest wybitnym specjalistą, z całą sympatią do niego. Jest takim, mówiąc trochę no tak mocno, jest harcownikiem Zbigniewa Ziobry, który potrafi powiedzieć mocne słowa, który potrafi skrytykować premiera, a nie można mu zrobić krzywdy.
No właśnie, pani redaktor, to tutaj wejdę w słowa a propos tych mocnych słów. Wirtualna Polska pisała między innymi o tym, że rząd chciałby też takiej politycznej przeciwwagi, czy takiego politycznego fightera jako przeciwwagę dla Michała Kołodziejczaka, czyli lidera Agrounii. Może Janusz Kowalski swoimi mocnymi sądami, twierdzeniami ma także pomóc w walce o głosy rolników, biorąc pod uwagę, że część przynajmniej wyborców na wsi jest rozczarowanych działaniami, niektórymi działaniami Zjednoczonej Prawicy.
Nie do końca się z tym zgadzam, dlatego że nie do końca doceniam, może nie doceniam, ale nie do końca widzę Agrounię jako reprezentanta polskiej wsi w obecnym układzie politycznym i nie uważam, że Agrounia jest główną siłą dziś reprezentującą głos rolników.
Uważam, że przede wszystkim nadal jest to Prawo i Sprawiedliwość, ale jednak także wielu rolników po prostu zawiodło się polityką różnych rządów, ale też jednocześnie nie do końca ufa Agrounii, która faktycznie kreuje się na reprezentanta polskiego wsi w mediach, jednak to nie do końca przekłada się moim zdaniem na rzeczywistość i nie wiem, czy to akurat ma być przeciwwaga dla Agrounii. Pewnie ma być głosem, może ma być takim głosem przeciwwagi w obozie władzy, ma być kimś takim, kto przyciągnie polskich rolników, kto będzie ich przekonywał do Prawa i Sprawiedliwości, ale niekoniecznie w kontrze do Agrounii akurat.
To pani redaktor, na koniec jeszcze chciałem zapytać o przemówienie z Poczdamu Donalda Tuska. Także wczoraj wieczorem Donald Tusk wystąpił i między innymi dość ostro skrytykował Niemcy, mówiąc, że Ukraina ma szansę wygrać, ale wymaga to zdecydowanie większego wsparcia ze strony Europy, a w szczególności największych i najbogatszych państw, tak jak Niemcy. Nie ma żadnego powodu, aby pomoc w Ukrainie takie państwa jak Niemcy, Francja czy Włochy angażowały się mniej niż Polska, Stany Zjednoczone czy państwa bałtyckie. Gdyby pomoc ze strony wszystkich krajów Zachodu była szybsza i większa, to na Ukrainie nie zginęłoby tyle dzieci, tyle kobiet, nie byłoby zgwałconych i zamordowanych. To tylko jedne z kilku cytatów z Donalda Tuska, tego jest to wiele więcej. Widać zmianę, pewną zmianę retoryki. Platforma Obywatelska zagłosowała także za uchwałą w sprawie reparacji. No właśnie, polityczna kalkulacja, czy być może coś więcej, no bo wypisz wymaluj, tutaj Donald Tusk mówił, przynajmniej w Poczdamie, językiem Prawa i Sprawiedliwości bardzo często.
Polityczna kalkulacja. Donald Tusk wygłasza te mocne bądź co bądź słowa w sytuacji, kiedy trwa kontrofensywa ukraińska na południu i na wschodzie, kiedy Ukraińcy zaczynają zdobywać kolejne terytoria i ewidentnie Rosja jest w odwrocie. Zobaczymy, co dalej. Teraz cały świat, który już trochę chyba szykował się na to, że to będzie konflikt zamrożony i powoli będziemy powracać do biznesu z Rosją, mam na myśli przede wszystkim Niemcy i Francję, no znowu musi się zreflektować. Teraz każdy chce być po stronie Ukrainy, która zwycięża. Polska może być moralnym zwycięzcą i może mówić, że my od początku wspieraliśmy Ukrainę, Niemcy muszą posypać głowę popiołem. I teraz łatwo jest atakować i krytykować Niemcy. Szkoda, że Donald Tusk nie mówił tak mocnych słów 2 miesiące temu, kiedy wszyscy myśleli, że Ukraina przegra, albo przynajmniej ten konflikt będzie trwał latami i powoli będziemy zapominać o Ukrainie.
No o tym też wczoraj mówił Jarosław Kaczyński wraz z premierem Mateuszem Morawieckim, mówiąc na konferencji prasowej wspólnej, że dzisiaj każdy się kreuje na partię antyrosyjską, czy każda partia kreuje się na antyrosyjską, ale jeszcze niedawno nie było to tak oczywiste i tylko Prawo i Sprawiedliwość podnosiło te argumenty. Premier Mateusz Morawiecki zamieścił też taki wpis z 17 argumentami na rzecz tezy, że rząd PO-PSL był prorosyjski i proniemiecki. No właśnie, politycy chyba często liczą na krótką pamięć wyborców.
Liczą i to wykorzystują, bo <laughs> też trzeba powiedzieć, że często wyborcy mają krótką pamięć, a co do Niemiec, cóż z tego, że Donald Tusk wygłasza tak mocne słowa, jeżeli w tle cały czas toczy się batalia o przekazania przez Niemcy Ukrainie czołgów bojowych. Taki przecież był apel Ukrainy, a Olaf Scholz odpowiedział, że żadnego sprzętu już przekazywać nie będzie, bo tego sprzętu jego kraj przekazał bardzo dużo, a jeżeli jakiś sprzęt ma zostać przekazywany, to musi to się stać w porozumieniu z sojusznikami.
No nawet kanclerz Scholz pozwolił, tak, kanclerz Scholz nawet sobie pozwolił na taką wypowiedź, że to dzięki pomocy Niemiec ta kontrofensywa jest możliwa i możliwe są ostatnie zwycięstwa Ukraińców.
Tę wypowiedź skrytykowała przewodnicząca Komisji Europejskiej. Dokładnie, więc można ekscytować się słowami Donalda Tuska, tylko one nie mają żadnego pokrycia w rzeczywistości, bo Niemcy cały czas dystansują się od pomocy Ukrainy, twierdzą, że to, co zrobiły, to jest wystarczająco dużo, a kraje takie jak Polska, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania, które naprawdę tony tego sprzętu przekazały i miliardy, miliony, przepraszam, dolarów, no, to są te kraje, które pomagały od zawsze i które dzisiaj mogą mówić, że my zrobiliśmy i robimy wszystko, żeby pomóc Ukrainie. Niemcy nie są takim krajem. Donald Tusk wykorzystał to wczorajsze poczdamskie przemówienie na użytek polityczny, moim zdaniem. Widzi, że w Polsce temat reparacji został podjęty, że jednak trzeba jakoś wejść w ten dyskurs, nie można tylko krytykować Prawa i Sprawiedliwości, więc postanowił wykorzystać tę okazję, aby pokazać tutejszym polskim wyborcom Platformy Obywatelskiej, że Platforma także potrafi być mocna, jeżeli chodzi o Niemcy, potrafi krytykować ten kraj, bo widzi, że kwestia reparacji, kwestia wsparcia dla Ukrainy cały czas jest żywa i jest zainteresowanie tym tematem w kraju.
Czy to się okaże skuteczne, o tym się przekonamy. Niewątpliwie będziemy się z tej sprawie także innym przyglądać. Za dziś bardzo dziękuję. Moim i Państwa gościem poranka siódma dziewiąta była pani redaktor Zuzanna Dąbrowska, portal dorzeczy.pl. Raz jeszcze dziękuję.
Dziękuję, do usłyszenia.
Rozmowa poranka.